Witam wszystkich dzisiaj. Kilka najważniejszych informacji o angorze tureckiej. Ten kot, chociaż może tej popularności u nas nie ma aż tak dużej jak inne rasy, ale jest bardzo fajnym przedstawicielem kotów domowych i warto o nim wiedzieć kilka najważniejszych rzeczy. Pierwsza sprawa, skąd on się wywodzi? No tutaj już dużo może powiedzieć nam nazwa. On pochodzi z terenów dzisiejszej Turcji, z terenów dzisiejszej Ankary, czyli kiedyś właśnie Angory. To właśnie tam powstał w sposób naturalny. Więc to powstanie samoistne, bez wpływu człowieka spowodowało, że ta rasa powstała i jest taka jak teraz. Do Europy Zachodniej trafił około XVII wieku. Oczywiście wpływ człowieka na niego był, ale szczęśliwie te angory tureckie, tureckie angory, które mamy obecnie, można powiedzieć, <laughs> lepiej wyszły niż te zmiany, które niekiedy dawno temu chciano wprowadzać. A kilka słów o wielkości. 30-33 cm i 2 do 2 do 5 kg wagi. 15-18 lat życia, czyli koty bardzo długowieczne. Naprawdę te koty potrafią bardzo długo żyć i musimy o tym pamiętać, kiedy wybieramy właśnie tą rasę, kiedy mamy zamiar wybrać kota tej rasy, ponieważ on przy sprzyjających warunkach będzie z nami bardzo długo. Ale to bycie z nim to nie jest problem, ponieważ jego charakter i zachowanie jest bardzo fajne. Pierwsza sprawa to jest pieszczoch. Bardzo czuły, lubiący pieszczoty, lubiący kontakt z nami, ale musimy pamiętać, że wtedy, kiedy on chce. To nie jest tak, że on w każdej chwili będzie chciał się z nami bawić. Co to, to nie. On lubi się z nami bawić wtedy, kiedy on chce. No taka prawdziwa kocia natura. Kolejną rzeczą jest jego wesołość. Jest to kot bardzo wesoły, uwielbiający zabawę, potrafiący się bardzo, bardzo dużo bawić. Istnieje sporo ras, które oczywiście lubią zabawę, ale taką krótką raczej rzadko to robią, a angory są kotami, które uwielbiają zabawę, które mogłyby się cały czas bawić, które mogłyby cały czas z nami szaleć, wesołe, psotne, naprawdę bardzo fajne. Oczywiście to nie jest taka ilość czasu, jak potrzebują niektóre rasy psów, jak owczarek niemiecki, owczarek belgijski, że to są wielogodzinne treningi, można powiedzieć, ale jak na kota, angora jest bardzo ruchliwym i temperamentnym kotem. Mają silny charakter, są pewne tego, co chcą i co lubią. Oraz są to koty o sporej ciekawości. To połączenie tego ciekawość plus upartość niekiedy może powodować pewne problemy, ponieważ kiedy on sobie coś zaplanuje, wymyśli, no nie jest tak łatwo go od tego odwieść.
Lubi wolność, nas też, więc raczej nie ma problemów z tym, że nam uciekną, ale pamiętajmy, ta ciekawość, ten silny charakter, to wszystko powoduje, że ten kot po prostu dosyć sporo może nam niekiedy sprawić problemów, ale to nie jest coś takiego bardzo strasznego, po prostu musimy o tym pamiętać. Jeśli chodzi o kontakty z innymi zwierzętami. Z psami, z kotami oczywiście się dogada, chociaż jest to kot, który lubi być najważniejszy. Jemu nie będzie za bardzo przeszkadzało, kiedy będzie tylko on, jeśli zapewnimy mu odpowiednią ilość czasu, a jeśli pojawią się inne zwierzęta, no to może dojść do tego, oczywiście socjalizacja i wychowanie to są bardzo ważne, to mówię zawsze, ale może dojść do tego, że on będzie chciał po prostu być najważniejszy i niekiedy mogą zdarzać się problemy, a my musimy tym problemom zapobiegać. Jeśli chodzi o kontakty z dziećmi, również bardzo fajnie. Są to koty cierpliwe, tak jak wspomniałem, uwielbiające zabawę i jeśli tylko dzieci potrafią się bawić z tymi kotami, są na tyle uważne, żeby wiedziały, jak się z nimi bawić. No i kot oczywiście też miał kontakt z tymi dziećmi, też wie, jak je traktować, to nie będzie najmniejszego problemu. Hałaśliwość. Jest to kot dosyć rozgadany. No on dosyć dużo mówi, dosyć dużo wokalizuje, ładne słowo, ale nie jest to coś natrętnego, coś przeszkadzającego. Ten kot nie robi tego, można powiedzieć tak, żeby nas zdenerwować. Jest to wszystko takie nieprzeszkadzające, takie coś zwykłego, naturalnego. To nie powinno nam sprawić żadnych najmniejszych problemów. Oczywiście to, co mogło wyjść z tego, co wcześniej mówiłem, te koty nie lubią, jak je do czegoś zmuszamy, jak im coś bardzo mocno coś każemy. A inteligencja duża, mogą się nauczyć dosyć sporo rzeczy, ale nie powinniśmy ich do niczego zmuszać. Jeśli to zrobimy w formie zabawy, to ten kot już jest nasz i będzie robił właściwie wszystko, co tylko chcemy. Tylko po prostu ukryte pod płaszczykiem zabawy. Jeśli chodzi o to, czy nadaje się ten kot jako pierwszy kot. No z kotami nie ma tyle problemów, co z psami, ale też się pojawiają. Oczywiście tak. Chociaż jest troszkę niezależny, troszkę uparty, to nie jest to kot, który będzie nam sprawiał jakieś wielkie problemy wychowawcze, czy później wielkie problemy w takim życiu codziennym. Nawet te kontakty z psami, z kotami, to jest wszystko raczej nie sprawiające większych problemów. Przejdźmy do pielęgnacji. A ta jest prosta. W ogóle te rasy naturalne jakoś nie mają większych problemów z tą pielęgnacją. Brak podszerstka, o wiele łatwiejsze dbanie o tą jego szatę. Oczywiście musimy pamiętać o pazurkach, o zębach, o oczach, o uszach, ale to też nie w jakimś stopniu bardzo dużym. W porównaniu z innymi niektórymi rasami śmiało można powiedzieć, że to jest kot bezobsługowy, co nie znaczy, że tej pielęgnacji nie ma i nie powinno być. Teraz przejdźmy do zdrowia. Są to koty bardzo zdrowe, długowieczne. Oczywiście nie oznacza to wcale, że musimy zrezygnować z tej opieki weterynaryjnej. Co to, to nie, ale jest ona na tyle prosta, no prosta, o ile można tak powiedzieć o opiece weterynaryjnej, ale po prostu najczęściej ogranicza się do tego, że kontrolę co jakiś czas i nie ma większych problemów. Żywienie. Lubią jeść, ale raczej nie ma problemów z tyciem. Wynika to z tego dużego temperamentu, wynika to z tego, że one lubią ruch, lubią się poruszać, lubią szaleć, lubią się bawić i z problemów z tyciem na szczęście nie ma, chociaż jeśli się uprzemy, niestety również możemy do tego doprowadzić. Wady i zalety. Oczywiście zaczniemy od wad. Pierwsza z nich to oczywiście to, że są dosyć ciekawskie i dosyć uparte. Niekiedy w dążeniu do sprawdzenia czegoś, no mogą pojawiać się problemy. Również to, że to dogadywanie się z psami nie tak, bardziej z kotami, niekiedy może wymagać jednak pewnego czasu. Do tego to, że dla niektórych jednak to, że są tak dosyć gadatliwe, co nie powinno raczej przeszkadzać, niektórym jednak nawet to może przeszkadzać. Dla kolejnych też będzie wadą ta ich potrzeba dużej aktywności, chęć zabawy, że po prostu musimy im to zapewnić. Oraz to, że mają swoje zdanie. No ale kot to jest oczywiste, że musi mieć swoje zdanie. Przejdźmy do zalet. Uwielbiają zabawę, uwielbiają naszą obecność, bardzo inteligentne, lubią pieszczoty, dobrze dogadują się z dziećmi, są kotami bardzo zdrowymi, kotami długowiecznymi. W ogóle taką fajną rasą kotów rodzinnych, świetnie się sprawdzającą, świetnie będącą właśnie na przykład w domu z rodziną dużą. Dla kogo ta rasa? Oczywiście właściwie dla wszystkich, ale dla tych wszystkich, którzy oczywiście wiedzą, że kot ma swoje zdanie, angory mają też potrzebę ruchu, uwielbiają się z nami bawić, potrzebują tej zabawy, no ponieważ jeśli się nie będą bawić z nami, jeśli nie zagwarantujemy im warunków, żeby mogły się bawić jakąś zabawką, czy żeby miały jakieś miejsce dla siebie, to oczywiście mogą pojawić się pewne problemy. Więc rasa naprawdę godna polecenia, bardzo ciekawa, bardzo fajna, do tego nie tak popularna jak wiele ras, które spotkamy w Polsce, co dla wielu naprawdę ma duże znaczenie, że mają koty, które nie są bardzo popularne, Maine Coony, koty perskie i tego typu podobne rasy są bardzo często spotykane. No a angor tureckich raczej tak dużo nie ma. Nie oznacza to, że są jakieś problemy z opieką nad nimi, przy zakupie kociaków małych, no ale to jest inny temat. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, oceń, skomentuj, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe. Każda Twoja aktywność jest ważna. Dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam ponownie.